Cześć, jestem Alicja i zapraszam Was dziś na drugiego vloga z Polski, w którym zobaczycie, czy moja kotka pamięta mnie po rocznej rozłące i jak bawię się na weselu z przyjaciółmi. Zabiorę Was też na warsztaty robienia pierniczków i pierogi w Toruniu. Zaczynam wizytą u fryzjerki, u której ostatnio byłam rok temu, a później wsiadam w pociąg do Torunia. Muszę powiedzieć, że P K P mnie pozytywnie zaskoczyło, bo trasa Intercity z Warszawy do Torunia trwała tylko dwie godziny, a pamiętam, że kilka lat temu zajmowało to około trzech. No i teraz chwila prawdy, czyli pierwsze spotkanie z Sęczą po roku.
Cześć! Pamiętasz nas?
Nie, jak ja trzymam, to nie, ale jak położę, to tak.
<laughs> No super.
Odwiedzając rodziców po tak długim czasie mieliśmy odpowiednie przywileje, na przykład spełnienie wszelkich zachcianek kulinarnych, które zwykle sprowadzają się do najlepszych na świecie klusek ziemniaczanych mojego taty.
Jest sobota i ten vlog będzie bardzo chaotyczny. Już poprzedni myślę, że był dość chaotyczny, a ten myślę, że będzie jeszcze gorszy. Ale w zasadzie tak wygląda teraz moje życie. Jesteśmy cały czas w Toruniu, ale dzisiaj jedziemy na ślub i wesele do Bydgoszczy. I po tych kilku dniach mogę Wam powiedzieć, że nasza Sęcza trochę się do nas przyzwyczaiła z powrotem, bo czasami się zapomina i na przykład w nocy potrafi przyjść do mnie na chwilę i odsłonić brzuszek i prosić o głaskanie. No, ale wczoraj zabraliśmy ją do weterynarza, więc teraz daje mi silent treatment i w nocy nawet nie przyszła sprawdzić, czy żyjemy, więc mamy tutaj <laughs> krok w tył, ale no w zasadzie tak w ciągu dnia myślę, że zachowuje się normalnie, tak jak zachowywała się wcześniej. I oczywiście, że będzie mi strasznie smutno ją tutaj zostawiać na kolejny rok, ale wiem też, że to jest dla niej najlepsze wyjście.
Dobrze jedziemy. Dobra prędkość.
Dobrze jedziemy.
Macie trzy łóżka osobne jeszcze.
Agacia? Ale to będzie na YouTube'a, więc to się ten...
Jest
Kiedy będziesz to wrzucała? Za dwa tygodnie? A.
Bliżej tutaj środeczka od tych stolików, żebyśmy mogli.
Julka napisała każdemu spersonalizowany list, co było chyba najsłodszym prezentem dla gości, z jakim spotkałam się na weselu. Gdybym miała brać ślub jeszcze raz, to na pewno ukradłabym ten pomysł.
Też źle.
Tak. Drogi dzienniczku, czułam się źle.
Drugi pamiętniczek.
Oglądaliście K-pop Demon Hunters?
Jak?
Nie, jeszcze nie.
K-pop Demon, no to nadróbcie sobie to.
No wiem, wiem.
Ale piosenki znacie z tego? Gdzieś wam się obiły?
Ja tylko znam gify stamtąd.
Jedną znam.
Gold, Golden?
Tylko gify widziałem.
Tak, tą, no.
Nie, no to obejrzyjcie sobie, to jest genialne. No nie wygląda.
Dziękuję, Adi.
A ja wyszczuplałem tamto?
Tak, tak. Ale nawet ci, nawet ci twarz łapie.
<laughs> Patrz.
Pokaż
Na polu namiotowym.
Niestety musiałam urwać się z wesela dość wcześnie, co było dla mnie dużą porażką, zwłaszcza że nie piję alkoholu, a i tak się pochorowałam żołądkowo. Zostawiłam aparat przyjaciołom, żeby nagrali mi coś do vloga i ten następny klip już na zawsze zostanie w moim sercu.
Już?
No.
Ala, ten pyszny żurek chyba na tym rosołku, co jadłaś wcześniej.
Tak, zjedzenie rosołku po wielu latach niejedzenia mięsa to była jedna z kilku złych decyzji, które podjęłam tamtego wieczora.
Miam, smacznego.
Potwierdzam. Na rosołku jak
To poproszę pieczywo. Wziąć ten sos i byś na. Ale ona nie dostała.
Smacznego wszystkim.
Smacznego, dziękuję bardzo.
Wzajemnie.
Dobre?
Pyszne.
Jemy pierogi.
Ja nie wiem. A te czarne z czym są? Z dorszem.
Nasza wycieczka składała się w większości z książkar, więc zabrałam ich do księgarni Kafka. Od jakichś dwóch lat czytam głównie japońskich autorów i autorki i ta książka skradła moje serce. Nie czytałam jej jeszcze, ale ma piękną okładkę. Cały ten dzień był dla mnie odrobinę nierealny, bo czułam się, jakby mi się dwa dalekie uniwersa przecięły. W życiu nie spodziewałam się, że w takim składzie wylądujemy kiedyś w Toruniu i jeszcze, że pójdziemy na warsztaty robienia pierniczków.
Ja to mało miejsca zajmuje. Dobra, uwaga ludzie, bierzemy kawał. No, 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 ładnie tutaj tempo państwo mają, widzę konkretne, no. Dobra, kto potraktował przed jedną stronę ciasta. Jak ktoś wam zabierze tę wymarzoną foremkę, to zakolejkujcie, ja po panu, ja po pani. Poczekajcie, aż ta dana forma się zwolni w układzie. Patrz tam, leży sobie, o, forma, ciasto w rękę, mokre na obrazek oczywiście. Nie, grubość taka dobra. Ludzie, patrzcie co na koniec. Ktoś już tam zrobi, bierze nożyk, z jednej strony trzyma, a z drugiej sobie wygładza.
A to co mamy? Pyszny pierniczek. No ale taki...
To jest ten, co masz po nim halucynację.
No.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Proszę powiedzieć, czy dobre.
Bardzo dobre.
Dobra.
Resztę dnia spędziliśmy już na graniu w gry i odpoczywaniu w hotelu. I to wszystko na dziś. Dziękuję za oglądanie tego filmu, zapraszam do obejrzenia moich innych materiałów, a my widzimy się w następnym. Cześć!